Twój czas jest cenny, a fakt, że jesteś tutaj, gotowy do zgłębienia tego prowokującego do myślenia tematu, jest dowodem Twojego zaangażowania w samopoznanie i rozwój osobisty. Mądrość stoicyzmu zachęca nas do refleksji nad złożonością relacji międzyludzkich, a dziś zagłębimy się w intrygujący aspekt, znaki, które ujawniają, kiedy ktoś jest pochłonięty zazdrością. Podczas tej podróży podzielimy się potężnymi spostrzeżeniami, które pozwolą Ci poruszać się w takich sytuacjach z jasnością i odpornością. Twoje wsparcie ma fundamentalne znaczenie, abyśmy mogli nadal rozpowszechniać transformującą wiedzę, więc jeśli ta treść rezonuje z Tobą, zostaw polubienie, komentarz i zasubskrybuj kanał. Razem budujemy społeczność dociekliwych umysłów i otwartych serc, gotowych stawić czoła życiowym wyzwaniom z mądrością i wdziękiem. Przygotuj się na odkrywcze i podnoszące na duchu doświadczenie. Naśladownictwo, intrygujące zachowanie, które przenika ludzkie interakcje, może przybierać wiele form i znaczeń. Jednak gdy przejawia się nadmiernie i uporczywie, możemy mieć do czynienia ze znakiem ostrzegawczym, zazdrością. Zazdrość, ta złożona i często zawoalowana emocja, ma moc popychania jednostek do przyjmowania zachowań, które odzwierciedlają głęboką niepewność i palące pragnienie dorównania tym, których podziwiają lub postrzegają jako lepszych. Kiedy ktoś zaczyna nadmiernie naśladować twoje gesty, słowa, styl życia lub osiągnięcia, ważne jest, aby zakwestionować motywacje stojące za tym zachowaniem. Nasilona imitacja może wskazywać na brak pewności siebie i potrzebę zewnętrznego potwierdzenia, cechy często kojarzone z zazdrością. Zazdrosna osoba, obsesyjnie naśladując inną, stara się wypełnić wewnętrzną pustkę i osiągnąć poczucie własnej wartości poprzez przywłaszczenie sobie cudzej tożsamości. W tym miejscu nauki stoicyzmu okazują się cenne i wyzwalające. Ta starożytna filozofia zachęca nas do kultywowania spokojnej i niezachwianej postawy w obliczu zewnętrznych opinii i osądów. Stoicy przypominają nam, że prawdziwe szczęście i spełnienie leży w naszej własnej cnocie i dostosowaniu się do naszych najgłębszych wartości. Odrywając się od potrzeby aprobaty innych i skupiając się na osobistym doskonaleniu, stajemy się mniej podatni na destrukcyjne skutki zazdrości. Kiedy spotykamy się z nadmiernym naśladownictwem, ważne jest, aby reagować ze współczuciem i rozeznaniem. Uznanie, że takie zachowanie jest odzwierciedleniem niepewności i potrzeb drugiej osoby, pozwala nam spojrzeć poza powierzchnię i kultywować empatię. Jednocześnie ważne jest, aby potwierdzić nasze zaangażowanie w autentyczność i uczciwość, pozostając wiernym sobie i naszym zasadom. Tak więc, rozumiejąc nadmierne naśladownictwo jako możliwą oznakę zazdrości i przyjmując stoicką mądrość doceniania własnej podróży, uwalniamy się od więzów opinii innych ludzi i odnajdujemy prawdziwy wewnętrzny spokój. W tym procesie stajemy się inspirującymi przykładami, nie poprzez powierzchowne naśladownictwo, ale żyjąc autentycznie i zgodnie z naszymi najwyższymi wartościami. Zazdrość, ta podstępna emocja, która niszczy relacje i zatruwa duszę, często objawia się poprzez ciągłą i bezpodstawną krytykę.
Kiedy ktoś jest pochłonięty zazdrością, jego potrzeba umniejszania i dewaluowania drugiej osoby staje się niekontrolowanym impulsem. Krytyka, często bezpodstawna lub bezpodstawna, jest rzucana jak zatrute strzałki w celu podważenia pewności siebie i dobrego samopoczucia tych, którzy są celem tej negatywnej energii. W obliczu tej trudnej rzeczywistości mądrość filozofów stoickich staje się latarnią światła pośród ciemności. Epiktet, jeden z najwybitniejszych myślicieli tego nurtu filozoficznego, oferuje nam transformującą perspektywę radzenia sobie z krytyką. Jego zdaniem głupotą jest niepokoić się wyrzutami ludzi, których ani nie znamy, ani nie szanujemy. To mocne stwierdzenie zachęca nas do kultywowania poczucia dystansu wobec opinii innych, zwłaszcza gdy są one motywowane małostkowymi uczuciami, takimi jak zazdrość. Aby nie być wstrząśniętym bezpodstawną krytyką, konieczne jest rozwinięcie niezachwianego wewnętrznego hartu ducha. Oznacza to uznanie własnej wartości, niezależnie od zewnętrznego potwierdzenia. Kultywując pewność siebie i jasność co do naszych zasad i celów, stajemy się mniej podatni na ataki tych, którzy próbują nas umniejszyć. Ponadto ważne jest, aby odróżnić konstruktywną krytykę, która ma na celu nasz rozwój, od destrukcyjnej krytyki, której jedynym celem jest wyrządzenie nam krzywdy. Inną potężną strategią jest rozwijanie współczucia i empatii, nawet w obliczu tych, którzy krytykują nas niesprawiedliwie. Zrozumienie, że zazdrość i potrzeba ciągłej krytyki są odzwierciedleniem głębokiej niepewności i bólu emocjonalnego, pozwala nam spojrzeć poza powierzchnię i odpowiedzieć z życzliwością i zrozumieniem. Odmawiając wejścia w cykl negatywności i odwetu, przełamujemy siłę bezpodstawnej krytyki i skupiamy się na własnej ścieżce rozwoju. Wreszcie, ważne jest, aby kultywować krąg wsparcia złożony z ludzi, którzy nas cenią i inspirują do bycia najlepszą wersją siebie. Otaczanie się osobami, które podzielają nasze wartości i zachęcają nas do realizacji naszych marzeń, to potężny sposób na wzmocnienie naszej odporności emocjonalnej i ochronę przed toksycznymi skutkami zazdrości innych ludzi. Tak więc, rozpoznając ciągłą krytykę jako oznakę zazdrości, przyjmując stoicką mądrość Epikteta i przyjmując praktyczne strategie radzenia sobie z tą rzeczywistością, stajemy się architektami własnego wewnętrznego spokoju. W trakcie tego procesu odkrywamy, że najcenniejszą opinią jest ta, którą mamy o sobie i że żadna bezpodstawna krytyka nie ma mocy, by nas zdefiniować lub ograniczyć. Zazdrość, jeśli nie zostanie skonfrontowana i przekształcona, może przybrać jeszcze bardziej zgubne formy, takie jak subtelny sabotaż. Ta podstępna taktyka jest stosowana przez tych, którzy, pochłonięci urazą i niepewnością, starają się podważyć sukces i dobrobyt innych w zawoalowany i przebiegły sposób. Subtelny sabotaż jest trucizną, która infiltruje relacje osobiste i zawodowe, erodując zaufanie i harmonię niemal niezauważalnie.
Rozpoznanie subtelnego sabotażu wymaga uważnego oka i bystrej świadomości. Może on przejawiać się w pozornie nieszkodliwych komentarzach, ale są one naładowane ukrytymi motywami, mającymi na celu zasianie nasion wątpliwości i niepewności. Może również przybrać formę subtelnych działań, które utrudniają innym postępy, takich jak zatajanie kluczowych informacji lub tworzenie niepotrzebnych przeszkód. Te podstępne zachowania mają moc sabotowania projektów, relacji, a nawet całych karier. Badania pokazują, że zazdrość i subtelny sabotaż mają głęboko negatywny wpływ na miejsce pracy. Według ankiety przeprowadzonej przez magazyn Psychology Today, pięćdziesiąt osiem procent pracowników doświadczyło zazdrości w miejscu pracy, a spośród nich czterdzieści sześć procent przyznało, że działało w sposób, który podkopał wydajność zazdrosnego kolegi. Te alarmujące dane podkreślają potrzebę kultywowania kultury organizacyjnej opartej na współpracy, wzajemnym szacunku i docenianiu indywidualnych i zbiorowych osiągnięć. W obliczu subtelnego sabotażu filozofia stoicka oferuje nam ścieżkę uczciwości i odporności. Nauki tej szkoły myślenia zachęcają nas do twardego trzymania się naszych zasad, niezależnie od działań tych, którzy chcą nam zaszkodzić. Uderzanie tą samą monetą lub uleganie pokusie angażowania się w manipulacyjne gry tylko utrwala destrukcyjny cykl i oddala nas od naszej najwyższej istoty. Prawdziwa siła leży w naszej zdolności do zachowania uczciwości, nawet w obliczu przeciwności losu. Oznacza to dalsze działanie w sposób etyczny, przejrzysty i z oddaniem, niezależnie od prób sabotowania nas. Odmawiając gry w ręce zazdrości i manipulacji, stajemy się przykładem uczciwości i moralnego męstwa, inspirując innych do pójścia w nasze ślady. Ponadto istotne jest, aby rozwinąć solidną sieć wsparcia, składającą się z osób, które podzielają nasze wartości i zachęcają nas do wytrwania na naszej drodze rozwoju. Otaczanie się ludźmi uczciwymi i konstruktywnymi daje nam siłę potrzebną do stawienia czoła subtelnemu sabotażowi i utrzymuje nas w kontakcie z naszą wewnętrzną prawdą. Tak więc, rozumiejąc subtelny sabotaż jako toksyczną manifestację zazdrości, stajemy się w stanie lepiej go zidentyfikować i chronić się przed jego destrukcyjnymi skutkami. Przyjmując stoickie zasady uczciwości i odporności, stajemy się agentami transformacji, zdolnymi do inspirowania innych do uwolnienia się z więzów zazdrości i kultywowania zdrowszych, bardziej podnoszących na duchu relacji we wszystkich aspektach ich życia. Zazdrość, ta mroczna siła, która przenika ludzkie relacje, może objawiać się w zaskakujący i niepokojący sposób. Jedną z intrygujących oznak jej obecności jest obojętność lub nagła pogarda, jaką niektóre osoby okazują tym, których kiedyś podziwiały lub szanowały. Ta nagła zmiana postawy, często bez wyraźnego powodu, może wskazywać, że zazdrość po cichu podkopuje fundamenty związku.
Kiedy ktoś, kto wcześniej okazywał ci uznanie i szacunek, nagle staje się zimny, zdystansowany, a nawet lekceważący, naturalne jest kwestionowanie motywacji stojących za tą transformacją. Zazdrość, często wywołana sukcesem, osiągnięciami lub szczęściem, może prowadzić ludzi do przyjęcia postawy obojętności lub pogardy jako sposobu radzenia sobie z własnym poczuciem nieadekwatności i niepewności. Ta zmiana postawy może objawiać się na różne sposoby, od braku pochwał i uznania po celowe wykluczenie z kręgów społecznych lub możliwości zawodowych. Zazdrosna osoba, pochłonięta własnym niezadowoleniem, stara się zaprzeczyć wartości i znaczeniu tych, których postrzega jako zagrożenie dla swojego osłabionego ego. W obliczu tej trudnej rzeczywistości filozofia stoicka oferuje nam wyzwalającą perspektywę. Nauki tej szkoły myślenia zachęcają nas do skupienia się na tym, co jest pod naszą kontrolą, zamiast pozwalać sobie na wstrząsanie działaniami i opiniami innych. Uznanie, że nie możemy kontrolować zazdrości lub zmieniających się postaw innych, pozwala nam skierować naszą energię na to, co naprawdę ważne, nasz własny rozwój i dobre samopoczucie. Stojąc mocno przy naszych wartościach i celach, niezależnie od zewnętrznego potwierdzenia, stajemy się mniej podatni na kaprysy zazdrości innych ludzi. Czyjaś obojętność lub nagła pogarda nie ma mocy definiowania naszej wewnętrznej wartości ani podważania naszej pewności siebie. Wręcz przeciwnie, takie sytuacje dają nam możliwość wzmocnienia naszej odporności emocjonalnej i jeszcze głębszego połączenia się z naszą wewnętrzną prawdą. Ponadto mądrość stoicka uczy nas kultywowania współczucia i empatii, nawet w obliczu tych, którzy traktują nas z obojętnością lub pogardą. Zrozumienie, że takie zachowanie jest odzwierciedleniem własnych zmagań i niepewności drugiej osoby, pozwala nam reagować z życzliwością i zrozumieniem, zamiast angażować się w cykle urazy i odwetu. Tak więc, rozpoznając obojętność lub nagłą pogardę jako możliwe oznaki zazdrości i przyjmując stoicką perspektywę skupienia się na tym, co jest pod naszą kontrolą, uwalniamy się z kajdan opinii innych ludzi i znajdujemy w sobie niewyczerpane źródło spokoju i celu. W tym procesie stajemy się inspirującymi przykładami uczciwości i odporności, zdolnymi do przekraczania ograniczeń narzuconych przez zazdrość i budowania bardziej autentycznych i znaczących relacji. Zazdrość, ta żrąca emocja, która zamieszkuje najciemniejsze zakamarki ludzkiej duszy, może objawiać się w przewrotny i niepokojący sposób. Szczególnie niepokojącą oznaką jej obecności jest radość, jaką niektóre osoby okazują w obliczu czyjejś porażki. Kiedy czyjeś nieszczęście staje się powodem do radości, jest to wyraźny znak, że zazdrość pochłania ich serce i zaciemnia ich zdolność do empatii i współczucia. Ci, którzy cieszą się z niepowodzeń innych, ujawniają głęboką niepewność i niezdrową potrzebę poczucia wyższości. Zazdrość, napędzana przez kruche ego i osłabioną samoocenę, prowadzi tych ludzi do znajdowania satysfakcji w cierpieniu innych. Postrzegają sukces i osiągnięcia innych jako zagrożenie dla własnej wartości i zamiast inspirować się i dążyć do własnego rozwoju, cieszą się, gdy ci, którym zazdroszczą, potykają się i upadają.
Ta toksyczna mentalność nie tylko niszczy duszę zazdrosnej osoby, ale także zatruwa otaczające ją środowisko. Perwersyjna radość z niepowodzeń innych tworzy atmosferę negatywności i wrogości, podważając zaufanie i współpracę niezbędną do wspólnego rozwoju. Jest to zachowanie, które odzwierciedla głęboki brak charakteru i niezdolność do celebrowania wyjątkowej podróży każdej osoby. W obliczu tej ponurej rzeczywistości konieczne jest kultywowanie odporności i niezachwiane skupienie się na własnych celach. Opinie i reakcje tych, którzy cieszą się z naszych niepowodzeń, nie powinny mieć mocy, by odwrócić nas od naszej ścieżki lub zachwiać naszą determinacją. Wręcz przeciwnie, te chwile przeciwności są cenną okazją do wzmocnienia naszej wytrwałości i potwierdzenia naszego zaangażowania w nasze marzenia i wartości. Prawdziwa siła leży w naszej zdolności do wytrwałości i odporności, nawet w obliczu złośliwej radości zazdrośników. Oznacza to przyjmowanie naszych porażek jako cennych lekcji, czerpanie mądrości i rozwoju z każdego niepowodzenia. Oznacza to również świętowanie naszych zwycięstw z pokorą i wdzięcznością, uznając, że nasz sukces jest owocem naszego wysiłku i poświęcenia, a nie zagrożeniem dla wartości innych. Ponadto niezbędne jest kultywowanie sieci wsparcia złożonej z osób, które podzielają naszą wizję i zachęcają nas do wytrwania, niezależnie od okoliczności. Otaczanie się ludźmi, którzy cieszą się z Twoich osiągnięć i wspierają Cię w chwilach słabości, jest potężną tarczą przed toksyczną energią zazdrości. Tak więc, rozpoznając radość z czyjejś porażki jako niewątpliwą oznakę zazdrości, stajemy się bardziej świadomi sił, które kształtują ludzkie interakcje. Pozostając odpornym i skoncentrowanym na własnych celach, uwalniamy się od żrącego wpływu tych, którzy czerpią przyjemność z naszego bólu. W tym procesie stajemy się przykładem uczciwości i hartu ducha, inspirując innych do wzniesienia się ponad zazdrość i podjęcia życia pełnego empatii, rozwoju i wzajemnego świętowania. Komplementy, gdy są szczere i bezinteresowne, mają moc podnoszenia na duchu i wzmacniania więzi międzyludzkich. Jednak gdy zazdrość przenika do relacji międzyludzkich, nawet pozornie miłe słowa mogą kryć w sobie subtelną truciznę. Komplementy z zastrzeżeniami, te, którym towarzyszy ale lub zawoalowana krytyka, są znakiem ostrzegawczym, że zazdrość przenika dynamikę interpersonalną. Te dwuznaczne komplementy, które wydają się uznawać jakość lub osiągnięcie, a następnie subtelnie je dewaluują, są powszechną taktyką tych, którzy czują się zagrożeni czyimś sukcesem. Zazdrośnicy, niezdolni do prawdziwego świętowania osiągnięć innych, starają się zmniejszyć blask ich osiągnięć poprzez pozornie nieszkodliwe komentarze, ale obciążone ukrytymi motywami. Zwroty takie jak tym razem miałeś szczęście lub dobrze ci poszło, biorąc pod uwagę twoje ograniczenia, są przykładami komplementów z zastrzeżeniami, które maskują zazdrość. Słowa te, choć zamaskowane jako uznanie, niosą ze sobą ukryte przesłanie dewaluacji i dyskredytacji.
Starają się zasiać ziarno wątpliwości i niepewności w umysłach tych, którzy są celem zazdrości, podważając ich pewność siebie i poczucie spełnienia. W obliczu tej rzeczywistości filozofia stoicka oferuje nam wyzwalającą perspektywę. Nauki tej szkoły myślenia zachęcają nas do cenienia własnej opinii ponad opinie innych, uznając, że zewnętrzna walidacja nie powinna być miarą naszej wewnętrznej wartości. Kiedy łączymy się głęboko z naszymi zasadami i celami, stajemy się mniej podatni na zatrute słowa zazdrosnych. Mądrość stoicka uczy nas kultywować autorefleksję i pewność siebie, szukając aprobaty w sobie, zamiast polegać na pochwałach innych. Kiedy naprawdę znamy siebie i pozostajemy wierni naszym wartościom, komplementy z zastrzeżeniami tracą swoją moc, by nami wstrząsnąć. Zdajemy sobie sprawę, że najważniejszą opinią jest ta, którą mamy o sobie, oparta na naszej uczciwości i zaangażowaniu w rozwój osobisty. Ponadto filozofia stoicka zachęca nas do rozwijania odporności emocjonalnej potrzebnej do radzenia sobie z zazdrością i jej subtelnymi przejawami. Skupiając się na własnej podróży, koncentrując się na naszych celach i wartościach, stajemy się mniej podatni na szkodliwe skutki dwuznacznych pochwał. Uczymy się odróżniać szczere uznanie od pustych słów zazdrośników, zachowując nasz wewnętrzny spokój. Tak więc, rozumiejąc komplementy z zastrzeżeniami jako oznakę zazdrości i przyjmując stoicki pogląd na docenianie własnej opinii, uwalniamy się od emocjonalnych pułapek stworzonych przez innych. Stajemy się architektami własnej samooceny, budując solidny fundament pewności siebie i celu, który pozwala nam stawić czoła życiowym wyzwaniom ze spokojem i mądrością. W tym procesie stajemy się inspirującymi przykładami uczciwości i autentyczności, pokazując innym, że możliwe jest prowadzenie pełnego i znaczącego życia, niezależnie od opinii innych ludzi. Konkurencyjność, gdy jest zdrowa i dobrze ukierunkowana, może być siłą napędową osobistego rozwoju i osiągnięć. Jednakże, gdy zazdrość przenika do relacji międzyludzkich, konkurencyjność może przybrać nadmierną i toksyczną formę, niszcząc fundamenty współpracy i wzajemnego szacunku. Kiedy ktoś wykazuje ciągłą potrzebę prześcigania innych, nawet w trywialnych sytuacjach, jest to znak ostrzegawczy, że zazdrość napędza niezdrową konkurencyjność. Ta zaostrzona konkurencyjność, napędzana zazdrością, przejawia się na różne sposoby. Może to być kolega z pracy, który zawsze stara się wyróżniać, nawet jeśli oznacza to umniejszanie wkładu innych. Może to być przyjaciel, który zamienia każdą rozmowę w konkurs, aby udowodnić swoją wyższość intelektualną. Może to być członek rodziny, który nieustannie porównuje swoje osiągnięcia z osiągnięciami innych, starając się potwierdzić swoją wartość poprzez dewaluację innych. Badania pokazują, że toksyczna rywalizacja ma głęboko negatywny wpływ na relacje międzyludzkie i samopoczucie emocjonalne.
Badania przeprowadzone przez Uniwersytet Harvarda wykazały, że nadmiernie konkurencyjne środowisko pracy wiąże się z wyższym poziomem stresu, niepokoju i wypalenia zawodowego wśród pracowników. Ponadto toksyczna konkurencyjność podważa współpracę i kreatywność, szkodząc wydajności zespołów i organizacji jako całości. W obliczu tej trudnej rzeczywistości filozofia stoicka oferuje nam moralny kompas do poruszania się po burzliwych wodach zazdrości i nadmiernej konkurencyjności. Nauki tej szkoły myślenia zachęcają nas do skupienia się na własnym samorozwoju, zamiast ciągłego porównywania się z innymi. Kiedy kierujemy naszą energię na kultywowanie naszych cnót i zdolności, uwalniamy się od potrzeby destrukcyjnej rywalizacji. Mądrość stoicka uczy nas, że prawdziwą miarą sukcesu nie jest prześcignięcie innych, ale opanowanie samego siebie. Poświęcając się ciągłemu doskonaleniu naszego charakteru, rozwijaniu odporności emocjonalnej i dążeniu do doskonałości w naszych działaniach, znajdujemy niewyczerpane źródło osobistego spełnienia. Zdajemy sobie sprawę, że podróż rozwoju jest wyjątkowa dla każdej osoby i że nie ma potrzeby umniejszania innych w celu potwierdzenia własnej wartości. Ponadto nauki stoickie zachęcają nas do kultywowania empatii i współczucia, nawet w obliczu tych, którzy wykazują nadmierną konkurencyjność. Uznanie, że takie zachowanie jest często odzwierciedleniem niepewności i lęków drugiej osoby, pozwala nam reagować ze zrozumieniem i życzliwością. Stojąc twardo przy naszych wartościach i celach, nie dając się wciągnąć w samolubne spory, stajemy się inspirującymi przykładami uczciwości i mądrości. W ten sposób, identyfikując nadmierną konkurencyjność jako oznakę zazdrości i przyjmując stoicką perspektywę koncentrowania się na naszym samorozwoju, uwalniamy się od emocjonalnych pułapek tworzonych przez ciągłe porównywanie. Stajemy się architektami własnej drogi rozwoju, znajdując spełnienie i cel w kultywowaniu naszych cnót i umiejętności. W ten sposób przyczyniamy się do budowania bardziej współpracującego i harmonijnego społeczeństwa, w którym sukces każdej osoby jest celebrowany i wspierany, a nie postrzegany jako zagrożenie. Podczas tej podróży samopoznania i refleksji badamy siedem charakterystycznych oznak zazdrości w interakcjach międzyludzkich. Od nadmiernego naśladownictwa po toksyczną rywalizację, poprzez ciągłą krytykę, subtelny sabotaż, nagłą obojętność, radość z czyjejś porażki i niechętne pochwały, odsłaniamy maski, pod którymi ukrywa się zazdrość i niszczy relacje. Jednak najpotężniejszym przesłaniem, które wyłania się z tej analizy, jest to, że w obliczu zazdrości innych mamy możliwość wyboru, jak zareagować. Zasady stoickie oferują nam moralny kompas do poruszania się po tych burzliwych wodach, zachęcając nas do przyjęcia zdrowej i konstruktywnej postawy. Pozostając silnymi w naszych wartościach, skoncentrowanymi na naszym osobistym rozwoju i odpornymi na przeciwności losu, stajemy się architektami własnego szczęścia i spełnienia. Filozofia stoicka przypomina nam, że najważniejszą opinią jest ta, którą mamy o sobie samych. Kiedy łączymy się głęboko z naszą esencją, kiedy kultywujemy autorefleksję i pewność siebie, uwalniamy się od potrzeby zewnętrznego potwierdzenia.
Zdajemy sobie sprawę, że nasza droga rozwoju jest wyjątkowa i nie ma potrzeby ciągłego porównywania się z innymi. Skupiając się na własnym rozwoju, odnajdujemy niewyczerpane źródło celu i spełnienia. Teraz zapraszam Ciebie, cenny widzu, do przyłączenia się do rozmowy. Podziel się w komentarzach własnymi doświadczeniami i spostrzeżeniami na temat tego, jak zazdrość przejawiała się w Twoim życiu i jak zdecydowałeś się na nią zareagować. Twoja perspektywa jest cenna i może zainspirować innych do znalezienia wewnętrznej siły do pokonania wyzwań narzuconych przez zazdrość. Jeśli ten film poruszył Twoje serce i poszerzył Twoją wizję, pokornie proszę Cię o polubienie i zasubskrybowanie kanału. Aktywując dzwonek powiadomień, staniesz się częścią społeczności zaangażowanej w rozwój osobisty i ponadczasową mądrość. Razem możemy stworzyć przestrzeń wzajemnego wsparcia i ciągłej nauki. Zapraszam również do zapoznania się z dodatkowym zasobem dostępnym w opisie tego filmu. Jest to dogłębny artykuł na temat stosowania zasad stoickich w radzeniu sobie z zazdrością, oferujący praktyczne strategie i dodatkowe refleksje na temat samorozwoju. Na koniec zachęcam do przeniesienia zdobytych tutaj spostrzeżeń do swojego codziennego życia. Pozwól, by stoicka mądrość przeniknęła Twoje interakcje i wybory, zmieniając sposób, w jaki reagujesz na zazdrość i kultywując zdrowsze, bardziej znaczące relacje. Pamiętaj, że każde wyzwanie jest okazją do rozwoju, a przyjmując odporną postawę skoncentrowaną na swoich wartościach, stajesz się źródłem inspiracji dla otaczających Cię osób. Dziękuję Ci bardzo za Twoją obecność i zaangażowanie. Niech Twoja podróż będzie wypełniona samoświadomością, mądrością i osobistym spełnieniem. Do następnego wideo, pozostań wierny swojemu celowi i otwórz się na lekcje, które oferuje życie. Razem możemy przekroczyć zazdrość i zbudować pełniejszą, bardziej znaczącą egzystencję.